Lizbońskiego, to to w gruncie rzeczy jest działanie szkodzące Unii Europejskiej. Ja, proszę Państwa, nie chcę rozwijać plusów, nie chcę agitować za Unią, bo wydaje mi się to zbędne. Przy dzisiejszych poparciach sondaży, zwłaszcza do takiego elektoratu, do ludzi młodych, studentów, czy dynamicznych, szukających wykształcenia, czy wykształconych, przekonywanie nas do Unii jest stratą czasu. Ja tylko apeluję o udział w wyborach, dlatego że rezygnacja z tego udziału w wyborach osłabia pozycję Polski. Jest bardzo mało tego. Do tych wyborów pójdą na pewno w pewnej nadreprezentacji ludzie, którzy są przeciwni Unii. I ma duże znaczenie to, żeby w Brukseli była reprezentacja, żeby to był poseł Miodowicz, Lewandowski, Buzek i wielu innych, żeby to byli posłowie, którzy jednak wiedzą, o co tam chodzi, a żeby to nie była posłanka Krupa, na przykład od Tadeusza Rydzyka, która twierdzi, że rząd Donalda Tuska to jest rządem, który chce doprowadzić do tego, że Polaków było tylko 15 milionów, że to jacyś antypolscy zbrodniarze, agenci Eriki Steinbach, którzy marzą tylko o tym, żeby nasz naród wygubić. No, albo żeby nie powtórzył już mandatu pan Maciej Giertych, który był uprzejmy wydać broszurę, z której wynikało, że istnienie smoka wawelskiego jest dowodem na to, że dinozaury żyły razem z ludźmi, czyli nie było ewolucji. No, to jest odkrycie dla mnie jako dla biologa mniej więcej warte tyle, gdyby ktoś doszedł do wniosku, że jednak średniowieczne rysunki, gdzie Ziemia opiera się na czterech wielkich żółwiach, zawierają w sobie pewną rację i że w gruncie rzeczy ta koncepcja wcale nie jest taka głupia. No, mi szkoda czasu na również przekonywanie, ale mogę powiedzieć rozmiar tej bredni. Przecież cała Europa się z nas śmieje. Ostatni dinozaur zdechł, proszę Państwa, 60 milionów lat temu. A ludzie tacy mniej więcej jak my, podobni, tacy, że jakby ogolić, umyć, no mniej więcej by tak wyglądał, pojawili się 200 tysięcy lat temu. Przepaść jest 60 milionów i jeszcze tam powiedzmy kilkaset tysięcy lat. No więc twierdzenie w ogóle, że razem dinozaury i ludzie razem żyli, że człowiek polował na dinozaury i wyciągać wnioski z tego, że ten Szewczyk tam w Krakowie tego smoka pokonał, no to jest, muszę powiedzieć, skala głupoty, ale to niestety jacyś ludzie tych geniuszy tam do tej Brukseli wysłali.